Północna T V oczywiście na targach, na trójmiejskich targach motoryzacyjnych, odsłona dwa tysiące dziewiętnaście. W tym roku e, trochę mniej premier, ale za to bardzo dużo mocy. Ci, którzy szukają alternatywy dla samochodu, który używają w tej chwili, szukają nowości, zastanawiają się, co kupić. Oczywiście jak zwykle w tym miejscu znajdą coś dla siebie, na pewno się nie zawiodą. Natomiast rzeczywiście ja muszę powiedzieć, że mnie jest tu dobrze, bo oglądam sobie, wiesz, te Dodge, co tam stoją z przodu, oglądam sobie, oglądam sobie tego fajnego, muskularnego Forda, no tego Amaroka, który tutaj stoi, prawda, za mną, a który też wygląda absolutnie bojowo. W ogóle teraz jest moda w Trójmieście na te bojowe pick-upy, zwłaszcza na bojowe Amaroki. Do tego jeszcze mamy symulatory, mamy oczywiście dużo atrakcji dla dzieci, mamy klasyki. Ten, kto przyjdzie i chce się pobawić motoryzacją, na pewno, na pewno nie wyjdzie stąd niezadowolony.
Na stoisku B M W Bawaria Motors Gdańsk prezentujemy pięć modeli. Są to, e, trzy nowości. Mam tu na myśli, e, absolutnie gorące B M W serii jeden, e, to jest nasz najnowszy hit. B M W serii trzy w wersji kombi, model B M W serii X jeden. Dwa pozostałe samochody, które dzisiaj prezentujemy, to auta z linii Performance. To są te auta wzbudzające ogromne emocje.
Jak co roku obserwujemy bardzo duże zainteresowanie atrakcjami, które e, przygotowaliśmy dla odwiedzających. Między innymi w tym roku jest to, e, są, są symulatory jazdy z wirtualną rzeczywistością. E, Ponadto dużym zainteresowaniem cieszą się nasze samochody, szczególnie te z linii Performance, czyli Focus S T, Mustang oraz Ranger Raptor.
No w tym roku niestety problem. Musieliśmy dokonać pewnej korekty doboru modeli, ponieważ nie byliśmy w stanie zmieścić na stanowisku tego wszystkiego, co chcieliśmy pokazać. Cała rodzina T, od Touarega do T-Crossa, a Arteon plus dwa nowe Passaty. Na stanowisku również e, przedstawiciele programu Das WeltAuto, czyli samochody sprawdzone, używane, które, e, które prezentujemy tutaj, plus do tego cała rodzina e, samochodów typu van. California, Grand California, Amarok.
Z nami jest Wojciech Stybor. Wojtku, opowiedz, czym różni się ta edycja, bo różni się zdecydowanie, jest więcej mocy, więcej adrenaliny, więcej takich widowisk.
Targi motoryzacyjne zaczynają przechodzić bardziej w motoshow. Postawiliśmy na to, co jest zawsze istotą tej, e, tych targów, czyli pokazanie oferty dealerów, e, firm e, usługowych i tak dalej, i tak dalej. W tym roku możemy zobaczyć samochody, których prawdopodobnie nie zobaczymy na ulicach. Tak? To są samochody, e, które są wykorzystywane w motosporcie, e, to są samochody stuningowane, to są samochody nierzadko warte kilka milionów złotych, które można zobaczyć u nas na hali, a których najprawdopodobniej nie zobaczymy na ulicy.
Chcę zauważyć, że wydaje mi się, że jest więcej ludzi w tym roku zwiedzających.
Tak, odnoszę wrażenie, że zainteresowanie jest dużo większe niż w zeszłym roku. Rodzinnie zapraszam na targi, spędzicie bardzo dobrze czas.
Muszę was obojga spytać o najfajniejsze auto, które znaleźliście.
Nie mogę <laughs> powiedzieć, bo ktoś się obrazi, ale nie, naprawdę jest kilka samochodów takich, które porywają za serce.
Ferrari trzysta sześćdziesiąt pięć, samochód, który widziałem trzy razy na ulicy i to właśnie we Włoszech.
No tak.
Teraz widzę go po raz czwarty prawie na ulicy, bo w muzeach się oczywiście nie liczy. Strzeliłeś się z tym Ferrari, powiem ci idealnie, a jeszcze powiem, jeszcze powiem o jednej rzeczy, Bartek, bo warto wspomnieć, że mamy nie tylko benzynę, ale też strefę elektromobilną.
Pięknie.
Tak. I kochani, to też jest bardzo ważne. No to co? Chyba kropka. Do zobaczenia.